Kochamy teatr!
Kochanie! Co? Gdzie jest mój super strój? Co? Pytam się, gdzie jest mój super strój? A, schowałam to gdzieś. Gdzie? Po co ci to wiedzieć? Potrzebuję go. O nie, nie myśl sobie, że puszczę cię gdzieś tuż przed naszą kolacją. Planowaliśmy ją od trzech miesięcy. Ale świat jest w niebezpieczeństwie. Moja kolacja jest w niebezpieczeństwie. Boże, kobiety nie przegadasz. To jest większe dobro. Większe dobro? Ja jestem twoją żoną. Ja jestem największym dobrem, jakie cię spotkało i jakie możesz mieć.